Siemandero, z tej strony ja, Krystieniu Mixel, a to jest kolejny odcinek wyzwania miksowego. W poprzednim odcinku wygrał Elon. Gratulacje dla niego. Dzisiejszy temat to stare dzieje, czyli po prostu stare miksele. Będzie można tutaj używać Crackstersów, Wistasticksów, bo to kiedyś w magię wierzono, teraz już tak średnio. Jeszcze będzie można Clinkersów, bo jednak rewolucja przemysłowa już trochę czasu minęło od niej. No, na pewno też Medievalsów, Ninjasów, bo to też samuraje, ninja, to też jest jakby rzecz przeszłości. I kurde, chyba miałem jeszcze jeden tribe, ale nie pamiętam już. <laughs> A, piraci, no. Więc powtórzę jeszcze raz. Cracksterzy, Wistastixi, Klinkersi, Medievalsi, Piratsi i Ninjasi. To chyba wszystko z tego, co mi się wydaje. No, tak. Dobra. To już przechodzimy do części, w której ja układam, a wy oglądacie, jak ja układam swój miks. A więc ja sobie wybrałem Sharksa i Szafa. Chciałem wziąć Szafa po prostu, bo chciałem i wybrałem Sharksa, bo wydaje mi się, że to będzie się ładnie komponować ta właśnie szarość. Więc dobra. Dobra, już miksele rozłożone. W ogóle robiłem zakupy na Bricklinku i przy okazji sobie kupiłem klocek Among Us. To jest trochę śmieszne jak dla mnie. No i dobra, coś tu spróbujemy zbudować, nie? A i w odcinku piątym się pytałem, czy byście chcieli, żeby te filmy były bardziej takie podgadankowe. To nikt nic nie napisał. Co nie? I w szóstym odcinku po prostu trochę też zapomniałem, że ja taką propozycję dałem. Ale właśnie chciałbym tutaj zrobić takie podgadankowe coś, nie? Więc tutaj wam trochę opowiem tutaj, co chcę dalej zrobić na kanale. No tylko najpierw muszę zacząć, nie? Muszę najpierw zacząć cokolwiek budować, żeby potem to ten, nie? Kurde. Wiecie, o co chodzi?
Kurde. Więc nie wiem w sumie, czy dać takie coś jako ten podstawę, a może taki element taki se. O. Taki na przykład, nie? Nie wiem, co by było lepsze. Chyba jednak wezmę z tym elementem. Dobra. Nie tylko kurde, tutaj są aż dwa plejty, nie? I ja ich po prostu nie mogę wyjąć stamtąd. Naprawdę nie mogę, nie? I to jest właśnie, no, lipa troszkę. Ale to mogę też zrobić tak i tak. I wyjdzie na to samo. Więc tak zrobię. Jeszcze może jakbym... A, dobra, to jest takie. To takie może bym wziąć musiał. Nie, to lepiej wyżej to jest zrobić. Ogólnie zauważyliście zapewne, że na kanale nie ma recenzji już. No z tego względu, że uznałem, że te recenzje są trochę bez sensu. Z tego względu, że kurde, nie dałem tu nóg mu. To jak już mówiłem, że są bez sensu z tego względu, że kurde, ja lubię tak naprawdę to lubię wszystkie miksele, które mam, nie? I to jest właśnie troszkę słabe. W sensie, nie, że słabe, tylko chodzi mi o to, że nie ma jakby sensu zbyt dużego recenzować je wtedy, jak ja je lubię wszystkie, to tak naprawdę by wszystkie miały piątki, szóstki, może parę czwórki by miały. Więc naprawdę nie ma sensu. Co za to chciałbym w zamian zrobić, bym zrobił ranking moich mikseli. Tam próbowałem robić ranking w sensie wszystkich mikseli, ale jest to ciężkie. Więc zrobię po prostu ranking moich mikseli, że zrobię taką, no, że każdy miksel będzie miał swoje miejsce i tak od najgorszego do najlepszego. Jak wszystkie moje miksele ocenię. Takie właśnie coś bym chciał zrobić. I kurde, szukam tu plate'ów 2 na 1. I ich tu nie ma, jeszcze przed chwilą były i kurde. Jedyne jakie są teraz to są takie wydziwianie, a ja takiego co się nawet nie zmieści tu. Oj. Kurde, czego przez nie ja go, jest taka możliwość, że ja go przez przypadek zjadłem czy coś. Lol.
No, są te czarne, no ja chciałem te szare wykorzystać. Bo szarych też było dwa na pewno, bo przecież je wykorzystywałem tutaj, nie? Ale dobra, już niech tak będzie i tutaj kładziemy. Aha, dobra, to temu nie było, bo tu się przyczepiło to i dobra. Okej, ale te szare mogą się przydać w innych miejscach, więc tutaj lepiej zostawię czarne, bo tutaj się nawet aż tak to nie rzuca w oczy, nie? Dobra. No i co tutaj dawać te? Nie no, co ty, to jeszcze dużo za wcześnie. Kurde, nie ma tutaj pewnie dwóch klocków 2 na 2. No a kto by się spodziewał? No oczywiście, że nie ma tu. A to ja nie wiem, co ja teraz zrobię, kurde. Albo czekaj ta. Ja już mam pomysł. Tutaj stawiam sobie klocek, tu jakieś slopy. Cyk. I drugi. Cyk. Mógłbym też w sumie to użyć, ale to jak już to z tyłu, bo to brzydziej będzie wyglądać. Ale szaf przecież też ma slopy takie srebrne. To też tu bym znalazł jeszcze te srebrne. Kurde. Kurde. Oj, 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 chyba dzisiaj nie znajdę, coś się czuję. O, dobra, jest jeden. To zrobię tak na zmianę. Raz srebrny, raz złoty i tutaj też tak. Tylko trzeba znaleźć drugi srebrny. Mogłem mieć wtedy problemności ze znalezieniem tego pierwszego, z tego względu, że myślałem, że on jest ciemniejszy, ale nie, on jest jednak jaśniejszy. Dobra, tutaj w sumie to nie wiem, po co to tutaj dawać jeszcze, bo nie wiem, no wychodzi na to, żebym tutaj musiał zamontować. O tak, o! <laughs> Nie, to dobrze wygląda, ty, ja to tak zostawię. <laughs> Okej, i jakoś teraz tutaj z przodu ten coś by tu trzeba było wykombinować, nie? Takie jajo <laughs> trochę się zrobiło, ale mi to pasi. Dobra, już wiem, co tutaj zrobię. Zrobię mu takie plecy. Już nie wiem, czy takie zrobić, czy takie. Może takie mu zrobimy. I jeszcze z przodu mu zrobimy... No szaf miał chyba dwa takie. W sensie dwie pary, czyli cztery. Czy ja coś mylę? No mi się wydaje, że ewidentnie tak. A, dobra, już wiem, wiesz, wiem. Czemu? Bo tu był jeden taki klocek krótszy, nie? A tu taki jeden, jedna para krótszych, jedna para dłuższych. I no. No ale to co, i tak coś wykombinujemy, nie? <laughs> Dobra i coś tu, o, ząbki tutaj takie zrobimy, patrzcie. Plejcik jakiś, nie będzie nawet i czarny. I teraz to tutaj damy tylko tak czy tak? Tak czy tak? Chyba tak będzie lepiej jednak. Tylko tutaj z tyłu to odpada, co mnie troszkę denerwuje. Więc nie wiem, może lepiej będzie. Kurde, tu z przodu też zaczyna odpadać. No nieźle, nieźle. No to się tutaj nabawię. Dobra, ja tam coś kombinowałem i w końcu nie wiem, czy to jest tak, jak było wcześniej, czy teraz to <laughs> zmieniłem, lol. Już się pogubiłem w tym po prostu, że już nawet nie wiem. No i kurde, trzeba by było tutaj jakoś to zapełnić, nie? Tylko ciekawe czym. Dobra, jeden plate można tu wsadzić, nie? Ale... O, dobra, wiem, patrzcie. Będzie przy okazji też mocniejsze trzymanie. I będzie tutaj jakiś zapełniacz. To jest mądre. Patrzcie, o. Ty, no, fajne. Mi się podoba to. Teraz mógłbym też tutaj zrobić ten jumper plate, co ma szaf. Co jest u szafa na głowie, na górze głowy. Tak, i tak o. O i tutaj oczko dać. Albo że tutaj oczy. <laughs> Ej! Ej, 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 czekaj, albo tak, no to do góry nogami. Zobaczymy. <laughs> Ej, yo, dobra. Ty, może tak chyba być, nie? Kurde. Czekajcie, mam pomysł. Tak zrobimy. Tak. Teraz jest bardzo mocno przypomina szafa. <laughs> Ale nie wiem, no może by trzeba było to jednak coś tu podmienić. Też on, kurde, nie pomyślałem o jednej rzeczy. O jego rękach. A kurde, ten odcinek już i tak będzie długi, więc tutaj poza kamerą spróbuję jakoś ręce zaimplementować. Dobra, jakoś tak to wykombinowałem, że ręce będą tu na górze. Chciałem zrobić, że jedna na kulce, a druga bez kulki, ale czekajcie, wykorzystam tą rękę Sharksa jako taką alternatywną rękę dla szafa.
O ile tak się będzie dało. Nie, pewnie nie. Właśnie, kurde. No nie. Nie będzie. Nie będzie się dało, no to... Dobra, będzie na kulce, no. Czyż na kulce też się będzie dało? Nie, bo mamy tylko jedną kulkę, no przecież. A hak tu mu zamontuję po prostu. I będzie git, patrzcie. <laughs> No i dobra. I teraz mu zamontuję to. Aha. No, żebym se zamontował. Naprawdę nieźle, nieźle. Ty, no nie wiem, kurde, co ja jak to teraz zamontuję. Może tak. I może teraz tak. I tu teraz nic nie ma, no super. Ale zaraz. Zaraz, zaraz. Patrzcie, tak zrobimy. Bo tu szaf jeszcze ma takie klocki, tylko kurde. Dobra, tutaj zamieniam na normalny plate. Nie na tym takim z tym tyłem śmiesznym. No i patrzcie teraz na to, no. A i jeszcze jeden plate jakiś tu jest potrzebny. Taki 2 na 2. Kurde, będzie potem ciężko mnie to rozdzielić, bo to dwa plate'y 2 na 2 ze sobą. Chyba że tak też to nie pójdzie. Kurde. Ja może być najdłuższy odcinek w historii tego programu. Za co was trochę przepraszam. Nie wiem, niektórym to się będzie podobać, może niektórym nie. Więc wiecie. O. <laughs> No, chyba teraz będzie git, nie? <laughs> Dobra, i tylko jakiś, albo po prostu ten. Tutaj wstawię normalnego plate 2 na 2. Ajajaj. Kurde, dobra. I tutaj wsadzę te śmieszne plate'y. O tu. O. Jeszcze jeden śmieszny plate. Dobra. <laughs> I teraz tutaj załączam. <laughs> Ja nie wiem, czy to bardziej nie wyszedł z tego mur, ale Tego tem też tak naprawdę Murpa zrobił i wygrał, więc chyba to nikomu nie będzie przeszkadzać, nie? Co nie, widzowie? <laughs> <laughs> Dobra. Tu wykorzystamy nos Sharksa jako nogę jedną i jako drugą nogę wykorzystamy to, co Sharks ma na bucie. Czyli tak jak w sumie prawie normalny but Sharksa zrobiliśmy. I on się przewala, a jednak się trzyma jakoś. To tutaj damy. Tak, tak. Jakieś przyozdobienia by się tu jeszcze przydały, slopy tego typu. Gdzie są tu jakie slopy? Nie ma już slopów. Możemy mu dać kulę armatnią i pieniądz. Ewentualnie. No i to tyle, co możemy zrobić. No. Tu jeszcze mogę mu dać ślizgający się element, żeby kurde się kręcił. <laughs> Dobra. Teraz, a może tutaj zamiast tych slopów dać te zęby. Ej, no to już lepiej wygląda, no. Je tutaj dać po prostu, te slopy na dół. No i nie wiem, czy on bez rąk nie wygląda lepiej. Czekajcie. No, tak wygląda bez rąk, a tak z rękami. Chyba z rękami jednak gorzej, wiecie. Dobra, więc zdecydowałem, że ręce mu zamontuję z tyłu. Więc tak mu się obkręca, jeszcze tak może robić. No, nogi ma normalne. Tutaj mu się o tak i ma hak na końcu. Tak on wygląda z przodu, tak z boku, z tyłu. Z tyłu tutaj troszkę lipa. Mogę tak w sumie zrobić. No, od razu lepiej. No. Z boku drugiego i z przodu. Więc tak, no to by było na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa.